Siemaneczko na kanale Do Roboty. Dzisiaj po raz kolejny na tym kanale znajdujemy się na scenie, ale ze mną jest iluzjonista. Witam Cię serdecznie i będziemy co?
Cześć.
Pokazywać sztuczki.
Będziemy czarować, będziemy pokazywać sztuczki, postaramy się, żeby każdy wyszedł oczarowany i uśmiechnięty.
A to najważniejsze, a nasi widzowie dowiedzą się, jak taka praca iluzjonisty wygląda, więc zaczynamy od czego?
Dokładnie. A może pójdźmy do garderoby, tam się przygotujmy, pokażę Ci kilka numerów, a później będziesz mógł tutaj wystąpić.
Ojejku, brylować na scenie. No dobra, no to chodźmy do garderoby, chodźcie z nami. Krystian, ja już niewielkie doświadczenie ze sceną mam, a może i dużo większe niż by się wydawało, ale z iluzjami jeszcze nie. I właśnie od tego chciałem nasz odcinek zacząć, czyli jak zacząć przygodę z magią, jak zostać iluzjonistą.
Z magią. No najważniejsza będzie magiczna różdżka, to zawsze się przydaje, ale przede wszystkim trzeba się dowiedzieć, co to jest magiczna różdżka, skąd ją dostać i zaczerpnąć tego pomysłu, żeby wymyślić jakiś magiczny trik.
No właśnie, to jest najważniejsze chyba, żeby zaskoczyć tą publikę. Będąc iluzjonistą, no to na pewno masz sporo trików, sporo różnych sztuczek magicznych, ale większość, wiesz, gdzieś już mogła być opatrzona, ktoś już może wiedzieć, jak one wyglądają, więc skąd czerpiesz te inspiracje?
Pewnie. Pomysł się bierze tak naprawdę z tego, że są jakieś numery, które są, tak jak mówisz, oklepane. Każdy je zna. Ja próbuję je postarać się zrobić w troszkę w innej wersji. Jeśli każdy zna przycinanie na pół, gdzie wchodzi asystentka do pudła i ją przycinają, to ja robię to troszeczkę inaczej. Jak asystent wchodzi, jak zobaczycie na występie.
Asystent wchodzi. <laughs>
Natomiast tak, no każdy numer trzeba jakoś wymyśleć pod siebie, tak żeby go czuć i żeby publiczność wiedziała, że to jest takie nasze, że czujemy ten numer, a nie, że robimy go tak, jak kupiliśmy w instrukcji.
No właśnie, w instrukcji, czyli są jakieś, nie wiem, szkoły iluzjonistów, instrukcje, nie wiem, katalogi.
Katalogi tak, katalogi tak. Jest coś takiego jak katalogi, są też kilka sklepów magicznych, są producenci, którzy tylko tym się zajmują. Można coś takiego kupić.
Czyli można kupić, inspirować się tym i później wychodzić na scenę, pokazywać to i zaskakiwać ludzi.
Mhm. Tak. Można kupić, tak, można kupić, a można kupić tak naprawdę tylko talię kart za 5 zł i nauczyć się zręczności dłoni, co też jest trudniejsze, ale dla widza bardziej magiczne.
Okej, no a z taką różdżką pewnie coś można zrobić, coś wymyślić.
Coś można zrobić, oczywiście coś można zrobić.
Czy to jest tylko właśnie do odwracania uwagi, a to tam...
To najczęściej jest tylko do zwracania uwagi, bo to jest jednak ważne, żeby gdzieś tam publiczność patrzała tutaj, a nie tutaj.
Aha.
Ale no to tak jak mówię, to są takie rzeczy, które gdzieś tam w występie zobaczysz, ale z taką różdżką też można zrobić kilka magicznych numerów. Ja na przykład dla Ciebie też coś przygotowałem, Wojtku, ale ponieważ to jest moja magiczna różdżka, to dla Ciebie też się coś znajdzie.
Okej.
Chcesz?
No to okej, no to będziemy próbować. Ja może się czegoś nauczę, żeby to później pokazać na scenie. Ale jeszcze przed tym chciałem się właśnie dowiedzieć, jak taką ścieżkę kariery zacząć. Tylko to są ważne te elementy, czy jakaś wiedza, szkoła, nie wiem, Harry'ego Pottera, czy coś takiego?
Nie, oczywiście, że nie. No, szkoła może niekoniecznie, bo iluzja była wcześniej niż Harry Potter, ale zdecydowanie trzeba mieć w sobie to coś, żeby poczuć tą scenę albo nie bać się po prostu występować. Czy to przed dziećmi, tak jak ja się specjalizuję w występach dla dzieci i przedstawieniach rodzinnych, albo no, trzeba mieć jakąś taką Parcie na właśnie tutaj publikę dorosłą, czyli na przykład jakieś puby, lokale albo imprezy firmowe.
Ja też mam jakieś takie swoje sztuczki w głowie, które dzisiaj będę widzom na scenie chciał zaprezentować, ale też chciałbym się nauczyć czegoś nowego.
No pewnie.
Może to co? Pokażemy coś.
Tak jak mówiłem, najważniejsza jest magiczna różdżka. Ta jest akurat moja, ale dla Ciebie przygotowałem
Inną magiczną różdżkę, ok?
inną magiczną różdżkę. Myślę, że sobie z tym numerem poradzisz już za pierwszym razem, więc bardzo proszę, trzymaj w ten sposób. W drugiej ręce zaprezentuj to oto pudełko, że jest puste.
Czary mary.
I następnie, uwaga, spróbuj zaczarować według swojego pomysłu i...
Huh.
Wow!
<laughs> O nie!
Udało się! <laughs>
Rozsypało mi się. Prosta sztuczka magiczna. To było w tym i to wyszło z tego.
No, to już pozostaje do Twojej interpretacji, ale tak, jakoś to się wydarzyło.
Naszą tajemnicą, ale jakoś tak się wydarzyło, że...
Jakoś to się wydarzyło. To jest właśnie przykład rekwizytu, czyli czegoś, gdzie nie trzeba mieć tak naprawdę umiejętności, żeby coś wykonać. Można sobie coś kupić albo samemu zbudować, ale możemy oczywiście też zrobić coś z zręcznością dłoni, czyli na przykład coś ze sznurkiem.
Okej.
No, co się robi najczęściej ze sznurkiem albo sznurówką? No po prostu się je wiąże, prawda? Więc ja to zrobię, ale w magiczny sposób, czyli tylko jedną dłonią.
Okej.
Wygląda to tak, że oczywiście trzeba chwycić tutaj, odwrócić uwagę i mamy supełek.
Okej. I supełek jest zawiązany jedną ręką, druga ręka.
Supełek jest zawiązany tylko jedną ręką, dokładnie tak.
Najgorsze na YouTubie jest to, że widzowie mogą sobie spowolnić film, <laughs> cofnąć, przedłużyć.
Dokładnie tak.
Na żywo tego nie ma, dlatego największy show jest na żywo.
Dlatego nie będziemy tutaj Twoich widzów męczyć, tylko powiemy po prostu, jak to działa, żeby Cię nauczyć.
Okej.
Zadanie jest bardzo proste, wystarczy przygotować taki supełek wcześniej.
A, czyli on już był wcześniej.
On już był wcześniej, dokładnie tak. I przygotować jakieś pudełko albo cylinder. Kiedy tutaj schowamy sobie wszystko, to wyciągamy za pomocą naszych dłoni nasz sznurek w taki sposób, aby supełek ukryć od naszej strony.
Okej. O.
Także ważne jest, aby publiczność nie była na występach iluzjonisty zawsze po boku, tylko najlepiej z przodu. No i następnie odwracanie uwagi, czyli podrzucamy, łapiemy drugi koniec, co nie jest takie łatwe. Kręcimy, kręcimy i wypuszczamy Wojtku ten przygotowany wcześniej.
O, okej.
A złudzenie jest, jak widzisz, całkiem spore. Spróbuj sam.
Oczywiście widzowie teraz mogą powiedzieć, że to strasznie proste, prostackie i co to za sztuczka, ale no dzisiaj odcinek nie jest o tym, żeby was uczyć tych sztuczek, tylko żeby zaprezentować pracę iluzjonisty i to jest kanał Do Roboty, więc o tym też będziemy dzisiaj opowiadać. Już wiemy, jak takim iluzjonistą się stać i też wiemy, że każdy może być iluzjonistą, choć troszkę tym showmanem trzeba być, bo nie każdy się sprzeda, prawda?
Myślę, że dzisiaj tak. Myślę, że dzisiaj tak. No i to właśnie rynek weryfikuje, prawda? Jest wielu iluzjonistów, którzy próbują występować. Wygląda to później jak wygląda i to właśnie publiczność weryfikuje, czy chce na danego artystę przychodzić, czy nie. No mi się udało już 10 lat być na rynku i z powodzeniem sobie się zajmuję zawodowo tylko tym.
O kurde, <laughs> prawie, jeszcze poćwiczę.
O, jest okej. <laughs> Jest okej.
No, 10 lat mówisz, tak?
Na scenie ci wyjdzie. Tak, 10 lat tylko tym, jakby nic innego zawodowo nie robię i udało się utrzymać. Także jest publika, publiczność przychodzi, jest super.
Czyli mówisz, że z takiego biznesu da się wyżyć, da się żyć normalnie, to jest twoja działalność gospodarcza, tak?
Da się wyżyć. Tak, tak, tak.
Tak. I jak wygląda zdobywanie takich zleceń? Jak wygląda marketing w takiej działalności?
U mnie zaczęło się to pocztą pantoflową i to jest najlepsze, co może być. Jeśli ktoś widzi występ, dostaje pamiątkową na przykład pocztówkę, czy karteczkę, czy prosi o autograf, albo robi sobie zdjęcie, a później mówi o tym dalej, no to to jest najpiękniejsze.
Okej, ale działasz tylko i wyłącznie właśnie na takich występach zorganizowanych, czy też chodzisz właśnie, nie wiem, powiedzmy po plaży, po jakimś molo i tym podobne i ciach, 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 sztuczka.
Kiedy wraca się w te same miejsce na przykład. Występowałem kiedyś w Zakopanem czy tam w innych miastach na ulicy, bo to też jest fajna forma spędzenia czasu i nauczenia się tych sztuczek, żeby tego kontaktu z publiką przede wszystkim, no bo trzeba jednak zająć tym ludziom jakoś czas i żeby zrobić coś ciekawego, żeby przystanęli i zobaczyli, a najlepiej wrzucili coś jeszcze do kapelusza, ale to nie było dla mnie, jakby dla mnie się sprawdziło najlepiej takie występy albo właśnie w domach kultury, albo w szkołach, albo właśnie jakieś takie imprezy w hotelach, niekoniecznie może firmówki, ale takie rodzinne imprezy właśnie jak są wakacje, no to w dużych hotelach.
Aha. Mhm. Okej, czy ferie, czy coś takiego, no to wtedy powiedzmy w holu gdzieś jest czas dla iluzjonisty, przychodzą rodziny i wtedy można jakieś te sztuczki?
Tak, pewnie, pewnie. Tak, w tych większych hotelach często są teraz sceny, można zobaczyć po prostu show, usiąść sobie wygodniej i tak dalej.
Mhm. Ale jest jeszcze miejsce na nowych iluzjonistów?
Tak, tak, jak najbardziej, tak, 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 tak.
Tak? Jest jeszcze sporo miejsca. No tak, twój kalendarz się też nie rozciągnie, żeby...
Są takie terminy, że no, na przykład 1 czerwca, że każdy chce iluzjonistę i nawet ci, którzy mniej występują dla dzieci, to się starają robić jakieś imprezy, no bo wiadomo, impreza plenerowa to jest impreza dla wszystkich, tak?
Aha. No tak.
I dla dzieci, i dla dorosłych, więc jest jeszcze zapotrzebowanie, jest miejsce.
No dobra, to my się teraz jeszcze troszkę poprzygotowujemy, za chwilkę się ogarniemy do tego występu, wyjdziemy na scenę, zapoznamy się z tą sceną i będziemy czekać oczywiście na publiczność.
Na publiczność.
Zobaczymy, ile osób przyjdzie, czy będą zainteresowani naszym występem i ja też pokażę, jak takie sztuczki magiczne można robić. Jesteśmy już po rozmowie w garderobie, teraz mamy około 15 minut do występu, więc na scenie musimy się przygotować.
No, na spokojnie.
Czy to są rzeczy, które zawsze ze sobą wozisz, czy masz, nie wiem, jakiś samochód cały?
Dokładnie, zanim publiczność przyjdzie. Nie, nie zawsze. To zależy od repertuaru. Tutaj akurat już kiedyś występowałem, więc trzeba było to troszeczkę zmienić. Natomiast no, jest jakiś taki podstawowy repertuar, który bardzo lubię wykonywać.
Mhm. I czas trwania takiego występu?
30-40 minut to jest tak optymalnie. Chyba że jest Dom Kultury, to do godzinki czasu.
Okej. Czyli zazwyczaj jak takie coś robisz, to robisz na zlecenie, powiedzmy, Domu Kultury i oni działają z całym marketingiem, powiedzmy, plakatami, oni też ci płacą, czy jak to wygląda?
Raczej tak, tak jest wygodnie, chyba że faktycznie mam jakiś show stworzone od początku do końca, że to ma jakiś przemyślany sens czy fabułę.
Mhm.
Wtedy się staram coś takiego sprzedawać jako imprezę biletowaną.
Czyli ty sam siebie sprzedajesz wtedy?
No, po części tak, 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 ale też dokładnie tak, dokładnie tak.
Okej, wynajmujesz na przykład salkę, biletujesz to, organizujesz całą, podobnie jak robiliśmy to w odcinku w stand-upie, też można mieć różne formy sprzedawania swojego występu, tak jak mówisz, albo ktoś ciebie sprzedaje, ty przychodzisz, masz, albo samemu.
Pewnie, dokładnie tak. Albo samemu.
No dobra, i co, rozkładamy ten sprzęcik.
Tak, rozkładamy powolutku sprzęcik, wszystko musi być dobrze widoczne, bo nie możemy nic ukryć przed publicznością.
Chyba że nasze sztuczki.
Więc możemy zrobić... Chyba nasze sztuczki.
<laughs> To one muszą być delikatnie ukryte.
Więc możemy to zrobić tak.
Okej.
Tu mamy już jedną rzecz. To będzie szybciutko, od tego mamy garderobę, żeby się przygotować.
Prosty stolik.
Tutaj już tylko rzeczy takie, powiedzmy, ostatnie. Czyli podnosimy sobie w moim przypadku stoliczek, robimy tak.
A, jest tu troszkę tych rzeczy.
No troszkę jest, troszkę jakieś tam rzeczy, które się mogą przydać, ale nie zawsze muszą, jak na przykład chusteczka, bo różne rzeczy podczas występu też mogą się zdarzyć, więc jest to potrzebne.
Ale co, przeciąłeś kiedyś tak komuś na pół, <laughs> że trzeba było wycierać?
Nie, ale czasem, wiesz, czasem się coś przyda.
A co myślisz o takich, no można powiedzieć, wielkich gwiazdach, iluzjonistach, powiedzmy Copperfield, wiesz, wielkie przedsięwzięcia, nie wiem, wydostawanie się z jakichś łańcuchów i tym podobne, no to już jest duża chyba presja publiki.
Mhm. Pewnie. No to są ogromne. Presja to nie wiem, natomiast Copperfield ma o tyle fajnie, że on ma swój teatr i tam występuje, więc wszystkie jego zabawki już ma ustawione cały czas.
Aha. Okej.
Ale przewożenie tego i logistyka jest fatalna.
No tak, ale on też, no to on i ty, powiedzmy, działając tyle lat w branży, cały czas coś musi nowego wymyślać, nie?
<laughs> Mhm. No Copperfield tak, chociaż jego show troszeczkę jest jeszcze takie, czuć klimat lat 90.,
No tak, ale i tak jest zbudowane, tak?
ale jest to ogromne przedsięwzięcie, nie? On tam...
A w Polsce są tacy, powiedzmy, iluzjoniści, którymi się, nie wiem, inspirujesz, czy raczej działasz swoją ścieżką?
Raczej się spotykamy, raczej jesteśmy wszyscy się znamy, wszyscy się kolegujemy, od czasu do czasu gdzieś tam się spotykamy na występach czy na jakichś spotkaniach.
Mhm.
To się nazywa u nas seminaria, czyli jeździmy na takie seminaria, że ktoś po prostu pokazuje swoją wiedzę i przekazuje ją dalej. My możemy się czegoś nauczyć, albo niekoniecznie, ale zawsze jest to okazja do spotkania.
Mhm. Okej, ale nie jesteście konkurencją dla siebie? Powiedzmy, wiesz, stand-uper z innym stand-uperem, no to każdy ma swoje żarty, swój styl.
Mhm.
Tutaj, no nie ma nieograniczonej liczby, powiedzmy, sztuczek magicznych.
Tak.
No jak wyciągam tego, powiedzmy, coś z kapelusza, no to i ty wyciągniesz, i on wyciągnie, więc...
Mhm. Sztuczek może jest jakaś ograniczona pula, na przykład, ale sam styl wykonania właśnie jednak jest różny. Jednak jest różny.
Aha.
Ktoś może zrobić dramatycznie znikanie monety, ktoś może to zrobić w sposób komediowy, a ktoś inny w sposób nieudolny.
Mhm.
I to też będzie miało swój urok, jeśli publika to po prostu kupi.
Okej. Czy ty od zawsze chciałeś być tym iluzjonistą, czy raczej, nie wiem, skąd ci przyszedł taki pomysł?
Ciężko powiedzieć, no jak byłem mały, to gdzieś tam tata pokazał jakąś sztuczkę z kartami. Później była jakaś książka moja magiczna i to jak od tej książki się można powiedzieć tak zaczęło.
Mhm.
Wtedy jeszcze Copperfield leciał w telewizji, więc było to tak wszystko wokół tej magii. Do przedszkola przyjeżdżał iluzjonista do szkoły, więc no był ten kontakt z tą magią, ale no to potrwało dużo, dużo lat, dużo lat, tak.
Mhm. Okej. No tak, ale żeby zamienić to w biznes, no to musiałeś postawić wszystko na tą jedną magiczną kartę.
No wyszło to w ten sposób jakby samo od siebie, że przypadkiem się trafił pierwszy występ w przedszkolu, bo wcześniej to robiłem tak, a to sztuczkę dla rodziny, a to sztuczkę dla znajomych, tutaj przy grillu coś poczarowałem, ale jakoś nigdy nie myślałem, żeby występować na scenach, a później okazało się, że pierwszy występ był w przedszkolu, no i od tego się zaczęło, później właśnie polecenie.
Mhm. I co, pierwsze pieniądze już były wtedy? Czy?
Tak, to był pierwszy występ za pieniądze.
Tak.
I później się okazało, że to przedszkole przekazało informację innemu przedszkolu, tamto przedszkole mnie zatrudniło, zamówiło.
I tak się to zaczęło rozpędzać.
Pamiętasz pierwsze zarobki, jakie były za taki występ?
Pierwsze tak, to było 150 zł za pierwszy, później już stosunkowo szybko jakby weszło to na poziom 300 zł.
Ile to było? 105. Mhm.
No ale ogólnie jeśli chodzi o zarobki tutaj, Wojtku, no to jest to tak za pokaz dla dzieci kilkaset złotych, a natomiast za występ taki sceniczny, czy właśnie występ plenerowy i tak dalej, no to jest kilka tysięcy złotych.
Mhm. Okej, czyli można to niby ten sam występ, ale wiadomo, że dla innej publiki to robimy.
Z tym występem to też bywa różnie, faktycznie, bo na przykład nie każdy efekt możemy zrobić w przedszkolu, nie każdy efekt możemy zrobić w plenerze.
Mhm.
W plenerze na przykład przeszkadza wiatr albo temperatura.
Mhm.
W Domu Kultury jest najlepiej, bo tutaj możemy sobie stworzyć warunki sami, mamy piękne kotary i tak dalej, więc możemy dużo tutaj rzeczy poukrywać sobie, możemy się przygotować tak naprawdę jak chcemy i to jest nasze, tak? Nikt tutaj się nie będzie przed nami kręcił i możemy sobie to dostosować do siebie. Natomiast te ceny też się wahają od tego, jak ktoś jest znany i co robi. Tak jak widzisz, ja nie mam tego sprzętu dużo. Jest on widowiskowy dla publiczności i przede wszystkim to mnie cieszy, że nie muszę właśnie tych tobołków mieć zbyt dużo.
Mhm. No tak, łańcuchów ciągnąć za sobą.
No dokładnie tak, tylko się staram w taki minimalizm powiedzmy iść. A co myślę, że też jest dobre, bo nic nie odwraca uwagi. Jest przejrzyście, czysto i każdy widzi, co ja robię.
Mhm. Ale imprez też trzeba to zaznaczyć, że możesz mieć kilka w ciągu dnia. Na przykład jakby było kilka imprez urodzinowych, na przykład czy w hotelach, no to możesz 4 hotele na przykład obskoczyć.
Tak, jeśli chodzi... No tak. Tak.
Tu masz występ o 12, tu o 14, 16, 18, prawda?
No, tak jak widzisz, Wojtku, to jest stosunkowo proste przygotowanie całego występu. Złożenie też będzie proste, co wam później pokażę.
Mhm.
Więc tak naprawdę tak, ja mogę zrobić kilka występów jednego dnia. Nie muszę jechać rano na plener i robić 3-4 próby, tylko wychodzę szybciutko, rachciach.
Mhm. No tak. Wiesz, co robisz i pokazujesz to swoim widzom i możesz jechać dalej, więc to też jest fajne, bo ten biznes jest, można powiedzieć, skalowalny, bo można w ciągu tygodnia jeździć po szkołach, po przedszkolach, weekendami właśnie centra, nie wiem, czy handlowe, czy właśnie konferencyjne, wesela, o komunie, myślę, że urodziny dzieci i tym podobne, jest naprawdę sporo takich imprez, więc też te zarobki są skalowalne, powiedzmy 300-400 zł za imprezę, ale w ciągu dnia kilka takich imprez można.
Tak. Mhm. Można. Wesela są teraz też popularne, tak. Pewnie, no jak najbardziej. Tak. Mhm. Tak, można robić właśnie później imprezy większe, na przykład właśnie przyjechać ze swoją scenografią, jakieś dymy, jakieś światła i to będzie wyglądało fajnie, wtedy jest to właśnie, tak jak mówię, koszt powiedzmy kilku tysięcy złotych.
No i to jest fajne, inspirujące dla młodych ludzi właśnie, że nie trzeba przekazywać na ten biznes wielkiego budżetu, można zacząć od jednej talii kart za 15 zł czy dwóch za 30 i już zacząć zarabiać.
Table hopping. No nie, dokładnie. Oczywiście, jak najbardziej. Wystarczy talia kart, 52 papierki i to jest w zupełności, naprawdę, można stworzyć mnóstwo, mnóstwo iluzji, a nawet całe show godzinne.
Mhm. A po 10 latach takiego biznesu, przeliczając to na jakieś koszta, co jest twoim kosztem największym w biznesie?
Mhm. Paliwo, paliwo, <laughs> zdecydowanie.
Paliwo. Paliwo, samochód, dojazd, nie? Bo raczej to już...
Tak. No i hotele teraz, nie? No bo wiadomo jak.
Mhm. Ale biznesowego jakiegoś takiego, powiedzmy, że coś musisz dokupować, coś takiego, no niekoniecznie.
To zależy. Ja się staram robić takie rzeczy, które niekoniecznie się psują, niekoniecznie wymagają tej wymiany. Natomiast no wiadomo, to jest tylko jakiś tam przedmiot, który po jakimś czasie gdzieś tam się psuje, czy może się uszkodzić.
Chociażby, nie wiem, ubrudzić, pobrudzić, porysać.
Mhm. No ale to są takie już wiadomo, że koszta poboczne.
Ale tak, ale raczej to jest wszystko takie, raz się je zrobi.
Widzisz jakiś swój dalszy rozwój tego biznesu? Wiesz, że jeszcze kolejne 10 lat będziesz się rozwijał, wyższe levele, wyższe stawki i tym podobne?
No na pewno, na pewno. Cały czas jakby nie zamierzam przestawać. Co chwilkę wymyślam jakiś nowy numer. Zresztą dzisiaj też będę prezentował pierwszy raz tę oto kostkę.
Okej, <laughs> to ciekawe, co z tą kostką wyjdzie.
Ale to zostawimy tajemnicą na razie. Co to będzie? Co to będzie?
Ja też muszę się za chwilkę przygotować. Ja już słyszę, że za drzwiami coraz więcej osób się zbiera, co mnie cieszy, bo w sumie ten występ też musimy widzom powiedzieć, że zapowiedzieliśmy kilka dni wcześniej, że ja tu się pojawię i że będziemy to całe show organizowali.
Dokładnie tak. Będziemy czarować.
Więc co, ja się uczę, jak to z tym sznurkiem było. Ciebie też na chwilkę zostawiam.
Tak, masz tutaj kilka rzeczy
Mamy ostatnie 5 minut przed wejściem publiki i zaczynamy.
i zaczynamy.
<laughs> Zobaczymy, czy nie spalę tej iluzji i wszyscy powiedzą, o ja cię.
Czy wszystko wyjdzie? Dobra, no to zaczynamy.
Ale mam też dwie sztuczki swoje, więc na pewno będzie jakiś show.
Więc będzie dobrze.
Już jestem.
Zapraszam, oddaję Ci scenę, bardzo proszę.
Będziesz moim pomocnikiem?
Dobrze, jasne.
Pomocnik iluzjonisty, o ja cię, ale dużo ludzi, naprawdę.
W końcu w tej roli.
Wcześniej was chyba aż tylu nie było. Będziemy robili sztuczki. Ja się przed chwilką godzinę uczyłem tych sztuczek.
Tak było.
Jak mi wyjdą, no to nie wiem, ale chciałbym, żebym miał od was takie wsparcie. I na początku chciałbym was nauczyć takiego hasła, którym będziecie mnie obdarowywali po każdej sztuczce, czy udanej, czy takiej, która was zaskoczy albo nie zaskoczy. To może to przećwiczymy, powiecie takie, no nieźle. O, nieźle, no nieźle. No i tak też będziemy robić. Ja kilka sztuczek sobie przygotowałem, kilka z Krystianem.
Super.
A co ty tu masz, patrz? 5 złotych schował. Za uchem. No właśnie, no nieźle.
No pięknie, no.
Teraz mam kolejną sztuczkę, której nauczyłem się kiedyś za moich dawnych lat. To jeszcze nie jest rola Krystiana i też chciałbym wam to pokazać. To jest taka sztuczka, przed którą muszę rozgrzać ręce i chciałbym, żebyście też tak te ręce sobie rozgrzali. Patrzcie. Dwa palce. Ja wam pokazuję, wy patrzcie teraz. Skupcie się mocno, bo to musicie się naprawdę skupić. Patrzcie.
No nieźle.
O, ale to jeszcze nie koniec. Patrzcie. No, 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 no.
To teraz możecie jeszcze nagrodzić mnie wielkimi brawami. Teraz proszę mojego pomocnika.
Dokładnie tak. Wojtek się dzisiaj również przygotował i pierwszy numer, który chciałby zrobić, to będzie numer ze sznurkiem, dlatego ja postaram się...
Nie!
Najpierw z różdżką?
<laughs> Najpierw z różdżką.
Najpierw z różdżką, dobrze.
Sznurek jest najbardziej skomplikowany i dla mnie i widzowie muszą się skupić, więc ze sznurkiem zrobimy to na końcu, więc chciałbym wam pokazać, jak tą różdżką się tutaj kręci.
Okej, dobrze.
Wcześniej Krystian pokazywał, że te różdżki mu się tak rozlatywały. Mi chyba nie powinna, ale pamiętacie to hasło?
Tak było.
I jeszcze powinniśmy dodać jakiś bim salabim, jakiś...
Sim salabim, uwaga!
No, nieźle, co?
No, nieźle.
No, nieźle.
To super.
Oddaję różdżkę, ciach, pach. Jest sznurek i z tego sznurka postaram się jedną ręką zrobić tak, żeby zawiązać supeł, tak?
Dokładnie. Pokaż najpierw sznurek.
Tak to było. Jest sznurek, proszę bardzo.
To od ciebie zabiorę, żeby ci nie przeszkadzało.
Jest sznurek. I teraz tak, tą rękę chowam. Ja muszę się skupić, bo żebym ja zapamiętał te ruchy, które tu się robiło.
Dodajcie Wojtkowi otuchy.
Uwaga, jakieś wielkie brawa. Wielkie brawa. Ciach, pach, ciach, pach, pach. O! Jest! Udało się. Jedną rączką zawiązałem ten węzeł. No nieźle.
No nieźle.
To by było z mojej strony na tyle. Bardzo się starałem. Myślę, że się podobało, że nie spaliłem tego show, które tutaj iluzjonista przygotował. Ja w ogóle się cieszę, że tyle ludzi tutaj na te ferie przyszło, że mogłem tutaj wystąpić na tej scenie przed Państwem. Dziękuję bardzo. Wielkie brawa dla mnie. A zostawiam Was oczywiście w profesjonalnych rękach prawdziwego iluzjonisty. Wielkie brawa jeszcze raz. Dzięki bardzo. Jesteśmy już po występie.
Tak, dokładnie tak.
Bardzo fajny, bardzo fajny występ. Oglądałem tutaj za kotary.
Troszkę więcej się dowiedziałeś.
Troszkę tak, za kotary było więcej widać niż powiedzmy anfas tutaj z publiki. No muszę powiedzieć, że fajne show dla dzieci. Naprawdę dzieci były zachwycone.
Dziękuję.
Może wiesz, część widzów, może większość widzów, którzy to oglądają, popatrzą na te sztuczki, powiedzą, no powiedzmy poziom taki dziecięcy, ale to jest fajne, bo właśnie do tych dzieci, tak, do tych dzieci to było skierowane.
Jest rodzinnie, o to chodzi, żeby było. Jak jest uśmiech dziecka, to jest wszystko.
Ja byłem naprawdę w szoku, że cała sala ludzi, gdzie naprawdę 3 dni wcześniej ogłosiliśmy ten występ, ale mega, mega naprawdę widowisko, fajnie przygotowane, scenariuszowo, super to pokazałeś.
Mhm. Super.
Muszę tutaj polecić młodym ludziom, żeby właśnie żyć kreatywnie, żeby działać nie tylko powiedzmy sztampowo z klapkami na oczach, tylko żeby się rozwijać w różnych kierunkach i robić coś fajnego dla ludzi, nie?
Mhm.
A roboty jest naprawdę i ile my tu mieliśmy tych miejsc? Ja ci, ile tu jest? Ile tu jest miejsc?
No.
240 miejsc na tej sali, to myślę, że tak z 200 osób lekko tutaj siedziało, więc fajnie, jakbyśmy tak liczyli biletowo podyszkę za każdego, to można byłoby tak, zarobić, tak.
Siedzących, a jeszcze kilka było. <laughs> Nie no, było, było. <laughs> No właśnie, no to już mamy wyjaśnioną kwestię wynagrodzenia.
Dzisiaj robiliśmy to oczywiście, można powiedzieć, charytatywnie w ramach kręcenia odcinka na kanał Do Roboty. Wszyscy się bawili tutaj bezpłatnie, ale gdybyśmy za taką imprezę chcieli skasować, no to jakieś 2000 można byłoby policzyć za taką pełną salę, więc też można zarobić, tak jak wcześniej mówiliśmy, za występy powiedzmy urodzinowe, no to są stawki powiedzmy kilkaset złotych.
No spokojnie, spokojnie, spokojnie. Mhm. No to raczej kilkaset złotych. One są zbliżone do stawek animatora, tylko że iluzjonista występuje dużo krócej, bo na przykład 30 minut, 40.
Okej.
No, coś takiego.
A w międzyczasie powiedzmy animatorzy zabawiają jeszcze te dzieci.
2 godzinki na przykład.
No dobra, myślę, że <laughs> wszystko wyjaśniliśmy w tym odcinku, co chcieliśmy wyjaśnić.
Znikamy. <laughs>
Powiedzieliśmy i poruszyliśmy różne kwestie, a wy w komentarzach możecie napisać, jeśli odgadnęliście, jak te sztuczki się robiło na scenie, to co pokazywaliśmy, możecie w komentarzu napisać. Zrobimy taką rozstrzygnięcie, tak, burzę mózgów, jak to, te sznurki, to wszystko.
Burzę mózgów, jak to było zrobione? Dokładnie.
Nie wiem, czy z tymi palcami sobie moimi poradziliście, ale ja tego właśnie im nie zdradzę.
To raczej nie do rozgryzienia. No nie, <laughs> tego nie piszcie.
Nie, tego nie piszę, ale może ktoś jednak wie, jak to zrobiłem.
Może, ale tak.
Ludzie byli zaskoczeni. <laughs> Oczywiście żartuję. Zostawcie łapki, nie tylko palce, ale łapki w górę.
Super.
Skomentujcie ten materiał, subskrybujcie kanał Do Roboty, oglądajcie inne wideo, które tutaj się pojawia, a ja Tobie bardzo dziękuję.
Dzięki.
I jak to mówią iluzjoniści, znikamy.
Znikamy.